Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie nowo otwartego kebaba w Kielcach Syta Buła, podobno jest kraftowy, zobaczymy. Przy okazji zakupię jednego dla Seby, zobaczymy, co u niego słychać, także lecimy. Jest i nasz kebab, wejdźmy tam sobie. Dobra, moi drodzy, mam już nasze kebaby, sobie wziąłem w lawaszu dużego za dwadzieścia osiem, sobie wziąłem e, dla dzidziusia za trzynaście, bo się odchudza, także lecimy do niego. Jestem u Sebastiana, cześć Sebastian.
Cześć.
Co tam u ciebie słychać?
A w porządku, dobrze.
Wszystko dobrze? Schudłeś coś?
Nie.
Jadłeś już coś dzisiaj?
<laughs> Śniadanie rano.
Aha, a jadłeś kiedyś kraftowego kebaba?
Jakiego?
Kraftowego?
Nie.
Z kraftowym mięsem? No to dzisiaj mam coś dla ciebie, także testujemy.
Nie. No.
Dobra, za małego kebaba w bułce musi dać trzynaście złotych, za dużego w lawaszu dwadzieścia osiem. Także ceny w miarę okej, myślę, jak za kraftowe. Dobra, Sebastian już sobie odpakował. Tak wygląda kraftowy kebab za trzynaście złotych. I co tutaj masz w środku? Buł...
Mięso.
Bułka jest jakaś sezamowa chyba, nie?
No.
Sezamowa bułka. W środku mięso z kurczaka i co jeszcze? Pomidor?
Pomidory.
Pomidory. Co jeszcze?
Jakieś, jakaś, jakaś sałatka.
Sałatka.
Ketchup, jakiś, jakiś sos.
Sos łagodny ci wziąłem. Lubisz łagodny?
No lubię.
O, tutaj jest chyba jeszcze granat, widzę. Takie...
No.
<clears throat> No spróbuj to sobie. Ciepły chociaż?
Zimny.
Zimny? Ja dopiero przywiozłem.
Mhm.
A, a zimne mięso, czy co jest zimne?
Tak, tak zimny.
Cały zimny?
Mhm.
S- słabo w piecu może był.
No.
I, i jak to mięso kraftowe różni się? Od zwykłego? Lepsze coś?
No trochę lepsze.
Lepiej doprawione?
Mhm.
Aha. A te yy, surówki świeże, warzywa?
Świeże.
Aha. A i to jest mały kebab czy duży?
Nie, mało chyba. Nie wiem.
Najesz się takim?
Nie wiem, zobaczymy.
Ale spory jest, jak za trzynaście złotych to spory.
No.
Spory. A bułka chrupiąca?
Mhm.
No tak jak widzicie, bułka chrupiąca. Tutaj takie mięso z bliska. E, jakiś tu koperek widzę. A tak wygląda kebab duży w lawaszu za dwadzieścia osiem złotych, mięso mieszane. No jak widzimy, dosyć mały. Jak e, porównując do tego Seby o połowę tańszego, to ten jest...
Mało.
No biednie to wygląda. E, zobaczymy, może smak odda. A więc dobra, spróbujmy go sobie. Tak wygląda w środku. Ale faktycznie już let, letni ten kebab, a dopiero odebrałem. Tutaj mięsko. Jak na razie czuć sam ten lawasz. O, teraz dopiero ta pikantność wjeżdża. Mm.
No powiem wam, że rewelacji nie ma tutaj. Zobaczcie sobie w środku, tak samo mamy tutaj właśnie ta, ten granat, koperek. No pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Do tego mięso, ale mało tego mięsa, do tego jest taka trochę żylaste. Także to na minus. No powiem wam, że szału nie robi to. No Sebastian już jest w końcówce tego kebaba, już mu niewiele zostało. Jak ci to smakowało?
No tak średnio.
Średnio.
Mm.
Yy, najadłeś się tym?
Nie.
A zamówiłbyś drugi raz?
Nie.
W innej kebabowni byś zamówił.
Mm.
Aha, czyli taki średni i tyle.
Mm.
Na ile byś dał tutaj oceny?
A, pięć może.
pięć na dziesięć? Dobra. Powiem wam, że według mnie też taki średniak, mogę dać pięć na dziesięć. Są dużo lepsze kebaby, nawet z kulą mocy. No ale trzeba docenić to, że coraz więcej kraftów powstaje. Za to props. Niemniej jednak tutaj piąteczkę mogę dać. Także to byłoby na tyle. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!